Cześć, witam Was serdecznie i dzisiaj stworzymy sobie prostą animację w zakładce Fusion w DaVinci Resolve. Będzie ona wyglądała mniej więcej tak. Taka rybka będzie sobie przepływała przez ekran. No i dobra, wchodzimy więc do zakładki Fusion. Ja tu mam to zrobione, no ale sobie to oczywiście skasuję na potrzeby nagrania tego materiału. Już tu nic nie ma. No i zaczynamy od nowa. Ok, pierwsza rzecz to jest dodanie sobie tła, czyli background. Mamy to po lewej stronie, tą ikonkę tutaj. Bierzemy, puszczamy. No i jeżeli chcemy to edytować, no to potrzebujemy zakładki Media Out jeden. Klikamy Shift i spację. No i wpisujemy media. No i mamy tutaj Media Out. Klikamy dodaj. No i mamy już możliwość edycji. Dobra, nasz background jeden, czyli to tło tutaj, to będzie nasza woda. Czyli zmienimy sobie tutaj kolor na taki, powiedzmy, niebieski, może trochę bardziej taki. Myślę, że coś takiego będzie spoko. Ogólnie kliknę sobie tutaj kropkę po lewej, żeby, albo nie po lewej, tylko po prawej, żeby mieć to widoczne na ekranie. No i zmienimy sobie, żeby to było trochę ciekawsze, żeby to nie był taki jednolity kolor. I tutaj klikamy Type, zamiast Solid Color, color klikamy na przykład Vertical. No i mamy teraz taki obraz, który przypomina nam taki ocean, taką wodę, że tutaj mamy głębię, tutaj mamy górę, bo tam leci światło, no i jest to fajnie wyglądający efekt. Ok, dobra, no to zabieramy się teraz za rysowanie naszej ryby. To sobie przesunę trochę na dół. No i najpierw dodamy sobie merge, tą zakładkę, która jest tym pośrednikiem pomiędzy właśnie różnymi elementami naszej kompozycji. No i dodajemy drugie tło, bierzemy je tutaj, łączymy. Kliknę sobie tą kropkę przy Media Out jeden, żeby pokazywał nam się efekt końcowy. Na razie to tło przysłoniło nam cały ekran. Po pierwsze to zmienię jego kolor na żółty, bo chcę, żeby ryba była tego koloru. Myślę, że taki będzie ok. I wybieram sobie teraz narzędzie Polygon. Biorę je tutaj, pyk, łączę. I teraz moim zadaniem jest narysować kształt ryby, ten korpus, czyli główną część ryby. Dobra, sobie trochę zrobię więcej miejsca. No i rysujemy klikając tu w ekran. Tu możemy trochę tak to rozciągnąć. Pyk. Coś takiego.
Oczywiście możemy to modyfikować tutaj delikatnie, jak tam chcemy. Ta moja ryba też nie będzie idealna, ja dopiero uczę się rysować w Fusion, w DaVinci Resolve. Wy też nie musicie rysować jej idealnej, chociaż może Wam wyjść lepiej niż mi. Natomiast najważniejsza jest kwestia, jak to w ogóle zrobić. No także sobie rysujemy taki kształt mniej więcej podobny do ryby, przynajmniej według mnie. No i mamy tego typu kształt, czyli ten nasz korpus. Ja już go tak zostawię, niech będzie taki, nie musi być idealny. I teraz chcę narysować sobie płetwę. To więc ona będzie w tym samym kolorze, także przechodzę do mojej kompozycji tutaj i wykorzystamy do tego również nasze tło żółte. Więc bierzemy sobie tak, dodajemy kolejny poligon tutaj, łączymy z tym i teraz możemy narysować kolejny element, tym razem tył ryby. Wyszedł mi trochę taki krzywy, nie wygląda to może <clears throat> idealnie, no ale niech każdy narysuje jak tam chce, może wy narysujecie lepiej, mam taką nadzieję. Trzeba się tym po prostu trochę pobawić. Ja w tym odcinku chcę głównie pokazać, jak to w ogóle zrobić. No dobra, zostawię taki. Wiem, że nie wygląda najlepiej, ale już trudno. Dodamy sobie teraz płetwy od góry i od dołu. Robi się to tak samo. Też korzystamy z tego samego żółtego tła, czyli jedziemy tutaj wyżej, no i bierzemy kolejny poligon, czyli narzędzie do właśnie rysowania tego typu kształtów. No i rysujemy z góry płetwę. Dobra, narysowałem naszą płetwę z góry, teraz narysuję jeszcze z dołu takie dwie, jedną podobną do tej, no i drugą taką mniejszą tutaj, tak jak to mniej więcej wygląda u ryby. Także dodaję teraz kolejny poligon. Oczywiście ciągle posługujemy się naszym tłem, czyli tym. Mogę sobie generalnie zmienić nazwę tego na na przykład na żółty, żeby było wiadomo, co jest czym. No i łączymy poligon z tym i rysujemy naszą kolejną płetwę. Ok, mamy naszą drugą płetwę, dodaję teraz ostatnią, czyli kolejny poligon, łączymy, no i rysujemy. Dobra, mamy główny kształt naszej ryby. Wygląda on tak, wiadomo, mógłby być lepszy, aczkolwiek myślę, że na początek, jeśli chodzi o samo pokazanie Wam, jak to narysować, no to jest wystarczająco. I teraz chcę dodać sobie jeszcze oko do naszej ryby. No i okej, jeżeli chcemy narysować oko naszej ryby, no to będzie ono w innym kolorze, czyli nie użyjemy już naszego, wezmę sobie trochę tu przesunę, naszego żółtego tła, tylko musimy użyć innego. Jako że oko będzie miało dwa kolory, biały i czarny środek, no to trzeba użyć kolejno, kolejnego backgroundu. No i żeby to zrobić, to robimy sobie taki myk. Robimy sobie trochę miejsca tutaj, rozłączamy to dwa razy klikając, przesuwamy tutaj Następnie dodajemy kolejny merge. Puszczamy go tutaj. Łączymy z tym, no i z tym. Nasza ryba jest z powrotem na ekranie, także super. I teraz dodaję sobie kolejne tło tutaj. Tym razem zmienię sobie kolor na biały. I teraz dodaję narzędzie ellipse, czyli to, żeby zrobić po prostu okrągły kształt oka. Łączę z tym. Działa to na tej zasadzie co polygon, tylko po prostu jest to do, do rysowania innego kształtu. No i zmniejszam według tam moich preferencji. Ustawiam mniej więcej tu. Jeszcze trochę zmniejszę. No i mamy kształt naszego oka. Teraz chcę dodać jeszcze czarny element, środek. No i robię podobnie jak wcześniej. No tutaj w ogóle mamy taki, taki obszar, gdzie możemy sobie tak przesuwać naszą właśnie układankę elementów. Dobra, przesuwam tak samo na lewo, robię tutaj na prawo, znaczy robię trochę miejsca, rozłączam to z tym, przesuwam tutaj, dodaję kolejny merge, kolejny background, czyli nasze tło, łączę z tym. No i tym razem będzie to czarny kolor, dlatego że chcemy mieć czarny środek oka. Dodaję znowu elipsę, czyli okrągły kształt, narzędzie do robienia okrągłych kształtów. No, nie chcę tego tak, zmniej-, chcę to zmniejszyć jedynie. Dobra. No i mamy oko naszej ryby. Dobra, okej. A więc po narysowaniu naszego dzieła, w tym przypadku naszej ryby, chcemy ją zanimować, żeby przez okres tej osi czasu płynęła, no tym razem z prawej strony na lewą, niech będzie. Na poprzedniej animacji było to odwrotnie, jak sobie robiłem przed nagrywaniem jeszcze, a teraz będzie z prawej na lewą. Tak więc, żeby to zrobić, pierwsze co musimy uczynić, to zrobić tutaj trochę miejsca. Jak widać, nasze elementy te są połączone tutaj z dołem tylko jedną linią. No i to oznacza, że jeżeli wstawimy tutaj coś, w tym przypadku będzie to narzędzie Transform, trzeba je tu puścić, żeby się połączyło. Zrobię trochę więcej miejsca. Jeżeli mamy już połączone, to za pomocą tego narzędzia możemy sterować całą naszą rybą, a nie tylko elementem, że nie tylko żółtym tłem albo tylko okiem na przykład, tylko teraz jak widać mogę sobie ją przesuwać, mogę też tutaj robić tak. No i możemy po prostu sobie ją ustawiać jak tylko chcemy. Idziemy teraz na początek linii czasu, czyli tutaj na lewo, i chcę, żeby w tym momencie ryba była schowana za prawą krawędzią. Także klikając sobie w zakładkę Transform, Transform, przesuwamy sobie ją tu, trochę może na dół, o tak.
No i chowam ją za tym. Bardzo istotna kwestia jest taka, że aby pozycja była zapamiętana, że w tym momencie, w zerowej sekundzie nasz obiekt znajduje się w tym miejscu, no trzeba zaznaczyć tutaj ten diament. Teraz pozycja została zapamiętana, jest super. Przejdziemy sobie trochę dalej, powiedzmy do dziesiątej, do tego miejsca. No i przesuniemy sobie rybę lekko w lewo, może trochę na dół. Mamy tu też takie coś jak angle, takie ustawienie ryby bardziej do góry i bardziej do dołu, może lekko do dołu. No i tutaj pamiętajmy, że też musimy kliknąć ten diamont, diament, żeby zapamiętać po prostu pozycję ustawienia. Dobra, idziemy trochę dalej. Przesuwamy z powrotem w lewo. Jeszcze trochę w dół. No i trochę może, o tak, trochę na dół. No i tak w kółko idziemy dalej. Również w lewo. Trochę w dół. Robimy tak po prostu co jakiś czas. Weźmiemy rybę na cały ekran, żeby była widoczna, może lekko w dół. I teraz jedziemy na sam koniec, na ostatnią klatkę. No i po prostu robimy, żeby ryba nam znikła. Ok, no i teraz jak pójdziemy sobie na początek naszego, naszej kompozycji, na osi czasu puścimy, no to nasza ryba płynie sobie przez ekran. Generalnie jej ruch jest w miarę płynny, chociaż oczywiście mógłby być jeszcze płynniejszy. Jak sobie klikniemy na Transform, na naszą zakładkę, która dotyczy ruchu ryby właśnie, wezmę sobie tak, to mamy tą linię, ona oznacza po prostu ruch, tor po prostu poruszania się naszego obiektu. Te punkty kwadratowe to są momenty, kiedy ustawialiśmy daną pozycję ryby, na przykład tutaj, no to jest w tym punkcie, tutaj jest w tym. Oczywiście możemy je trochę złagodzić, żeby one były jeszcze bardziej płynne, na przykład klikając na dany punkt i powiedzmy tutaj bawiąc się trochę tymi oto liniami, żeby było to jeszcze płynniejsze. Natomiast myślę, że na ten moment wystarczy tak, jak jest. Ruch jest w miarę płynny, także uznaję tą kompozycję za ukończoną, tą prostą animację. Mam nadzieję, że teraz osoby, które to obejrzały, będą w stanie zrobić coś podobnego, coś lepszego, ponieważ tak naprawdę nie jest to tak skomplikowane, jak się wydaje. Jeżeli już się mniej więcej ogarnie zakładkę Fusion, to staje się ona w miarę, w miarę prosta. Nasz efekt końcowy naszego projektu wygląda mniej więcej tak. Ryba sobie elegancko płynie, no i jest fajnie. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że komuś on pomógł, że poznaliście nowe funkcje zakładki Fusion, jeśli ktoś jeszcze ich nie znał. Mam nadzieję po prostu, że film się podobał. Jeżeli tak, zapraszam do zostania na dłużej na tym kanale, jako że będą się pojawiać kolejne i kolejne materiały tego typu. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!